Nie gracie? Nie. nie. Ale zatrzymałam kino w razie gdyby było co pokazać. Film to sztuka widzenia, mawiał mój ojciec. Dlatego nie mogę pokazywać tych filmów, które pozbawiają ludzkie oczy i umysły wszystkiego, czego można ich pozbawić. Nikt mnie nie zmusi do wyświetlania filmów, które ogłupiają człowieka i zabijają wszelką radość życia i niszczą miłość do świata i siebie. Ojciec chciał, żeby tu nadal było kino. Ja też. Ale teraz lepiej, żeby nie było żadnego kina, niż takie, jakie jest.